Siemaneczko, z tej strony Urban. Jak widzicie, to miasto nie wygląda jak Londyn, bo jest to czeska Praga. Jest ze mną Peter Derasta na koszulce, jak widzicie, a także Axel i Skuban. Pokaż się. I zapraszam was na kolejny odcinek Urban w Londynie albo w Pradze, jak wolicie. Do Pragi dotarliśmy wczoraj, ja i Kuban. Kolega Axel miał małe przygody. Axel, co się stało? <laughs>
Na lotnisku spóźniłem się na odlot i miałem niezły odlot, ale w dziewięć godzin trafiłem tu właśnie do Pragi pociągiem ekspresowym, więc jest jak najbardziej w porządku. Pozytywne nastawienie i pamiętałem zawsze jedną świętą zasadę. Nigdy nie odpuszczać.
Praga przywitała nas bardzo serdecznie. Wyszliśmy wczoraj na miasto w poszukiwaniu ziółka, no bo jak wiecie albo nie wiecie, marihuana w Pradze jest legalna. I chcieliśmy sobie zakupić małą porcyjkę, żeby spróbować, zrelaksować się po długim dniu i locie. I co się stało? <laughs> Co się stało?
Szliśmy sobie ulicą, zaczepiło nas dwóch gości, chcąc nam sprzedać jakiś towarek. No, ale czuję właśnie kolega Urban ciągnie mnie za rękę, mówi chodź, chodź, zostaw ich, zostaw ich. Ja mówię, dobra, poczekaj, ja spróbuję coś kupić fajnego, tak nie było? <laughs> Ciągnie mnie dalej za rękę, mówię, dobra, chodź, czekaj, chodź, coś ci pokażę, mówi. Wyciąga torbę palenia, <laughs> znalazł na ulicy.
Oko sokoła. A my idziemy właśnie znaleźć sobie miejscówkę, żeby zapalić sobie porannego, sobotniego, czeskiego blanciczka. Testujemy właśnie czeskie produkty. Nie są wcale takie złe. Zapłaciliśmy za nie trzysta koron, bo te, co znaleźliśmy, już dawno wypaliliśmy. Nie jest drogo, a jest w miarę spoko. Jest wczesna godzina, koło jedenastej. My już mamy fajnie, ale dzisiaj jest coś ważnego. Mecz Polska-Szwajcaria. Przyszliśmy sobie zarezerwować stolik w irlandzkim barze. W irlandzkim barze w Czechach. I co najlepsze? Będziemy oglądać mecz z najlepszymi kibicami świata, czyli Irlandczykami. Pozdrawiamy Irlandczyków. A teraz idziemy dalej powłóczyć się po staróweczce.
Jestem na głównym rynku Starego Miasta. Chłopaki gdzieś tam robią sobie zdjęcia. Główny plac, gdzie się wszyscy zbierają. Wkoło są restauracje. Ja w ogóle mam déjà vu. Ja w Pradze, teraz mi się przypomniało, byłem równo dwadzieścia lat temu z wycieczką szkolną. Jedyne właśnie co pamiętam z tej Pragi, to tamten kościół. Wieża zegarowa. <laughs> Chłopaki wpadli w szał robienia zdjęć. Jeden, drugi robi sobie zdjęcie tutaj.
To jest właściwie zegar astronomiczny. Budynek wygląda na bardzo stary. Nie wiem, ale prawdopodobnie czternasty, piętnasty wiek. Możemy to sprawdzić.
Zobaczyć. Dobra, on idzie, zobaczcie, <laughs> jak stary jest ten budynek, a patrzcie, co tutaj się dzieje, kurwa, zobaczcie, ile ludzi tutaj przychodzi i stoi sobie i patrzy na zegary, nie wiem, nie czaję trochę tego. Ja chcę zaraz jak najszybciej stąd iść, patrzcie. W ogóle ta wieża została wybudowana w tym samym roku, w tym samym roku, kiedy odbyła się bitwa pod Grunwaldem, czyli tysiąc czterysta dziesiątym. piętnasty wiek, dosyć stara. Starówka jest bardzo klimatyczna. Idziemy zaraz ogarnąć jakieś może pamiątki, pocztówkę do widza i później na piwko. Wczoraj byłem tutaj w tym miejscu o godzinie dwunastej, tak jak przyjechaliśmy. No i bez tych wszystkich ludzi było jakoś tak fajniej, klimatyczniej. A dzisiaj tak, taki, taki spęd trochę, jak na jarmarku.
Ahoj, kapten.
Ach oj. Podczas tego tripu sytuacja zmienia się diametralnie, szybko. Mieliśmy iść na wyspę, ale wypatrzyliśmy, że można wypożyczyć sobie takie kurde łódeczki, boaty. I myślę, że to jest bardzo dobra opcja na wypicie piwa i spalenia sobie blancika. Właśnie sobie pedałujemy. Jesteśmy, chciałem <laughs> powiedzieć, pedałami.
Na Wełtawie, nie mów pedałujemy.
Nie, nie pedałami. Jesteśmy kapitanem na okręcie Skoda. Skuban tam coś przygotowuje z tyłu.
Tak, jest z nami Pilsner.
Pilsner Urquell.
Bardzo popularne, bardzo smaczne czeskie piwko.
Impreza nakręca West.
Dobra, kto kręci jointa?
No dobra, niech będzie, że to znowu zrobię ja.
Słuchajcie, krótki update. <laughs> Płyniemy sobie tutaj łódeczką, standardowo pedałujemy i w pewnym momencie słyszę chlup. No i co, myślałem, że nie wiem, ryba wyskoczyła <laughs> czy coś. Teraz dopływamy tutaj pod mostek. Chcę zrobić zdjęcie.
Do toalety.
I to chlup to był właśnie chyba mój <laughs> telefon, który wypadł mi z kieszeni tutaj. Tam. <laughs> Praga versus Urban jeden zero. <laughs> Ten trip się zaczyna naprawdę doskonale. Tyle przygód to jeszcze nie miałem nigdy na wypadzie. <laughs> Dobra, damy radę. Telefon był ubezpieczony. Będzie dobrze. Przeżyję bez telefonu. Budzika tylko, że nie mam. <laughs> I zegarka.
Ja mam pięć zawsze.
O, on ma pięć, będzie dobrze. Tak nam się wydaje, że zajmujemy miejsce chyba w sektorze szwajcarskim.
Nie, niestety się zdarzyło, ale...
<laughs> Bo jak Polska jest przy piłce, to panowie za mną i tam gwiżdżą. Ale mamy to w dupie. <laughs> Mamy to w dupie. Polska zaraz strzeli jeszcze jedną bramkę, bo bardzo dobrze wygląda ten mecz. Polska! Biało-czerwoni.
Śpiewałem na zewnątrz, wystarczy. Poda- aż pani podeszła do mnie i zechciała sobie zrobić ze mną zdjęcie.
Brawo, panowie, brawo, gramy dalej.
O kurwa! Kamil, udało się!
We got it, bro.
We got it! We going through!
Thanks for supporting us.
Yeah!
<laughs> Yo.
Good, good players. Lewandowski, Piszczek, Blaszczykowski.
It's good one.
Good, good, good.
Good one. All right, good luck, Ireland, tonight.
Tonight, now, half an hour. Uh, Wales.
Yeah, we're coming back here later on. We are.
Yeah, we have to fucking take a shower.
And we support you.
Video.
Yeah, bro.
Yeah!
Well, Greg's on fire.
Yeah,
No, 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 no. I want that on Facebook. Facebook.
That's it.
yeah.
We got it. We got it.
Thank you. Cheers. Have a nice party tonight, guys. Uuu, to były emocje. Mecz się skończył.
Jakoś tam nam się udało. Znowu.
Udało się. Nie jakoś, najważniejsze, że się udało. Pierwsza połowa bardzo dobra, druga taka se, bramka mistrzowska.
Taka sobie.
W każdym razie jesteśmy w następnej rundzie, a my idziemy do hotelu, przebrać się, wziąć prysznic, wypić piwo, zjeść i wieczorem ruszamy na melanż, na kawalerski. <laughs> Ale wiecie co? Kurwa, nie wezmę kamery ze sobą. A dlaczego? Bo zgubiłem już telefon, a kamery nie chcę zgubić. <laughs> Coś chcę przywieźć z tego, z tego tripa. Są emocje, przywozimy emocje, przywozimy dużo pozytywnej energii.
Jak zawsze. Zresztą.
I tyle. Idziemy obudzić Aksela, bo Aksel, kurde, całą noc tułał się z Warszawy do Pragi pociągiem. Miał przylecieć samolotem, nie dał rady. Aksel śpi, zaraz mu zrobimy wjazd na chatę. Obudzimy go z dobrą nowiną, że Polska przeszła dalej. I o to chodzi. Dużo rzeczy już się wydarzyło. Trzeba się trochę ogarnąć. I spadamy. Nie ma bata. Widzimy się z rana.
Krásný. Trenér dal asi někomu ještě.
Jest godzina dwunasta. Niedawno wstaliśmy. Jak się czujesz po wczorajszej nocy?
No, całkiem, całkiem. Trochę zmęczony, ale daję radę. Idziemy do przodu.
Dobra. Zwiedzania ciąg dalszy. Idziemy dzisiaj na drugą stronę rzeki. Na taką górkę. Dzielnica ta się nazywa Hradczany. Tam jest jakiś zamek. Jeszcze spróbujemy, zanim tam dojdziemy, ogarnąć jakieś ziółko, chociaż o tej godzinie to jest raczej co? Mało prawdopodobne.
Mało prawdopodobne, ale nie, dla, dla nas nie jest nic niemożliwe, więc Gdy będziemy dobrej myśli, znajdziemy coś do palenia. Ja znajdę na bank.
<laughs> Teraz właśnie jesteśmy na Hradczanach. Przez to, że nie mam telefonu, nie mogę nawet sprawdzić takich podstawowych informacji, ale będziemy improwizować. Jak tacy typowi turyści. Lewo, prawo, prosto, lewo, lewo. Aż gdzieś sobie dojdziemy. W każdym razie zaraz tam pójdziemy pod ten zamek, nie Aksel?
Tak jest, dokładnie tak.
Wygląda na bardzo stary. W ogóle, żeby dostać się tutaj, trzeba iść pod taką mega górę. Wkoło otacza nas bardzo przyjemny czeski zameczek, a tam praska katedra. Dosyć sporej wielkości budowla, wygląda na bardzo starą. Pokręcimy się jeszcze tutaj trochę i zaraz trzeba będzie iść może na jakieś piwko. A skoro tak, że jesteśmy na górce, to trzeba znaleźć jeszcze jakiś fajny punkt widokowy, bo myślę, że taki tutaj jest, gdzie można zobaczyć sobie właśnie całą Pragę z jakiegoś pagórka albo coś w tym stylu. No i piwko, piwko trzeba wypić na kaca. Po wczorajszej ciężkiej sobocie. Doskonała miejscówka, gdzie widać całą panoramę miasta. Proszę. Tam jest ten słynny most Karola. W tamtą stronę się ciągnie nowe miasto. Generalnie nie jest jakaś wielka ta Praga, ale bardzo przyjemna. Idę zobaczyć, gdzie są chłopaki, bo chyba mi gdzieś uciekli. A nie chciałbym znowu się jakoś zgubić czy rozdzielić, bo nie mamy telefonów. Cały czas mamy piękną panoramkę Pragi po prawej stronie. Pogoda nam dopisuje, bo była wcześniej zamówiona, ale teraz czas na piwo. I coś zjeść też można by było.
Jakieś knedliczki.
Knedliczki, dokładnie. Tak jest. Być w Pradze i nie zjeść knedliczków z gulaszem, to jak pojechać do Amsterdamu i nie zajarać zioła.
Co jesz?
Knedliczki. To z chleba? Ja myślałem, że to będą takie fajne z mąki,
To jest z chleba.
Sklep.
jak nasze e, pyzy, czy po prostu jakieś kluski, dokładnie.
Kluski takie.
Ale gularzyk wygląda i pachnie wyśmienicie.
Dobrze.
Nie mogę się doczekać, aż zaczniemy jeść.
Yy. O!
Lovely, thank you. Thank you very much.
Okej. To smacznego.
Dziękuję bardzo.
Knedlyczki były zajebiste, bardzo dobre, polecam wam, super jedzenie. A w tym momencie już znajdujemy się chyba na największej atrakcji turystycznej Pragi, czyli Moście Karola, gdzie no, ludzi jest mnóstwo. Spójrzcie. Leniwa niedziela, każdy chce przyjść tutaj sobie na spacer. W sumie z tego miejsca mam też karteczkę do widza, która w tym tygodniu leci do miejscowości Końskie. I jeżeli chcesz dostać taką karteczkę, wystarczy, że przeczytasz tutaj instrukcję pod tym filmem. Ja taką karteczkę z każdej mojej wyprawy wysyłam do jednego widza.
Dobry dzień.
<laughs> A dzień jest dobry. Idziemy zaraz jeszcze ogarnąć jakieś ziółeczko i będziemy chcieli sobie spędzić ostatnią noc w jakimś fajnym miejscu w Pradze. Ahoj.
Ahoj.
Ostatnia noc w Pradze. Idziemy sobie na miasto. Troszeczkę zmęczeni po wczorajszym i dzisiejszym w sumie całym dniu. Chłopaki, żyjecie? Jest oznaka życia. Zobaczymy na spokojnie, co się dzieje w nocy w Pradze, bo wczoraj to było trochę ostro, że tak powiem, znaczy ostro, imprezowo, no. A dzisiaj na chillaucie. Może znowu pójdziemy jeszcze sobie wypić jakieś piwko. No i trzeba będzie potem iść do hotelu, bo rano trzeba wstać, wymeldować się z hotelu i powrót do Londynu. Aksel powrót do Warszawy, ma samolot trochę wcześniej. W każdym razie zamierzamy spędzić sobie miłą, spokojną noc w Pradze.
Podoba mi się klimat, ludzie, którzy są bardzo przyjaźnie nastawieni, mili, sympatyczni. Troszeczkę zupełnie inaczej niż w Polsce. To, co mi się nie podoba, to może dlatego, że nie przywykłem do takich oldschoolowych miast i nie mógłbym tutaj żyć na co dzień. Fajnie jest tu odwiedzić to miejsce, aczkolwiek yy, nie mógłbym tutaj mieszkać.
Jest strasznie drogo w tej części, w której jesteśmy. Fakt, że to jest stare miasto, bardzo centralnie, ale jeśli chodzi o ceny alkoholi, nar- e, narkotyków, tych lekkich, które, które my lubimy, czyli zapalić sobie, są, ceny są porównywalne do, do, do londyńskich, więc jest drogo. Ja nie wiem, jak ludzie mogą na, na to sobie pozwolić, zarabiając tutaj. A co mi się na, na przykład podoba, to te wszystkie stare budynki, ta architektura, to jak wszystko jest zachowane, po prostu piękne. Te, te wąskie uliczki dają takiego uroku temu miasteczku, że naprawdę nieregularność tych budynków, nieregularność ulic, wszędzie bruk, wszystko jest zachowane w takim stanie, jak prawdopodobnie było pięćset lat temu.
Wiecie, co jest najgorsze w wyjazdach? Ostatni dzień. Ostatni dzień, czyli ten dzień, gdzie trzeba opuścić, spójrzcie, tak zajebiste miejsce, gdzie spędziło się fajne trzy wieczory w fajnym towarzystwie, naprawdę w fajnym mieście. Teraz jesteśmy na wysepce, na rzece Wełtawa, po której sobie wcześniej pływaliśmy. Spędzamy właśnie tutaj ostatnie godziny i trzeba będzie uciekać na samolot. Aksel do Polski, my do Londynu. I cóż, delektujmy się ostatnimi minutami w Pradze.
To już koniec naszych praskich przygód. Za jakąś godzinkę z tamtego lotniska imienia Wacława Hawla będziemy mieli samolot do Londynu. Wam dziękuję za obejrzenie tego specjalnego odcinka z czeskiej Pragi. I cóż, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, na Instagram uRban w Londynie, na mój kanał z bitami Beats by Urban i widzimy się następnym razem już w Londynie. Cześć!